Mandaty, ale w jakim celu? Z jakiego powodu?
Na przykład za przejazd na czerwonym świetle obecnie jest mandat 100 zł, ma być 500.
Oczywiście, że tak. Kierowca powinien stosować się do przepisów drogowych i powinien brać to pod uwagę,
A drugi... Mhm.
że no, będzie karany.
Ale właśnie z drugiej strony policja ma taki pomysł, że na przykład dla pieszych mają być niższe mandaty.
Nie, nie, absolutnie nie zgadzam się. Powinny być takie same i dla pieszych, i dla prowadzących samochody.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Kierowca, a z jakiej racji?
A czy na przykład jest pomysł, żeby za 100 zł, obecnie jest 100 zł za przejazd na czerwonym świetle, ma być podniesione do 500.
Nie no, wie pani, to na pewno to nie jest słuszne, bo jeśli ten kierowca czy nie zauważy tego, czy ja wiem, to czy już taką karę oni tak mają.
Mhm.
Muszą uważać, każdy popełnia błędy, to nie?
Wykroczenie powinno być karane, więc nie wiem, nie mnie osądzać, jakby cenić dane wykroczenie.
Proszę mandaty dla kierowców.
Sam jestem kierowcą, ale uważam, że chyba tak.
Na przykład teraz jest taki pomysł, żeby mandat ze 100 zł za przejazd na czerwonym świetle podnieść do 500. Odpowiednio? Za mało? Za dużo?
No to może troszeczkę przesadzili tak w ministerstwie. No nie wiem, rzadko mandaty dostaję, więc staram się jeździć przepisowo.
Mhm.
Przynajmniej w tych miejscach, gdzie jest to zagrożenie dostania mandatem.
A jeszcze takie pytanie, czy na przykład piesi powinny być traktowani tak samo jak kierowcy, bo z kolei są plany, żeby dla pieszych obniżyć mandaty. Na przykład za przejście na czerwonym świetle teraz jest 250.
Nie, no piesi powinni być traktowani podobnie. Jeżeli mandaty wzrosły dla kierowców, tak samo powinno być dla pieszych.
Mhm. Dobrze, dziękuję. Plany, żeby podnieść mandaty dla kierowców. Uważasz, że to słusznie?
Nie, ja myślę, że nie. Sam jestem kierowcą i nie chciałbym więcej płacić.
Mhm. I jeszcze jedno pytanie, czy piesi powinny być traktowani tak samo jak kierowcy? Powinni mieć tak samo wysokie mandaty?
To zależy za co. Jeżeli chodzi o przekraczanie ulicy w niedozwolonych miejscach, no to tak.
Mhm. Dobrze, dziękuję. Mogę jeszcze prosić?